No, witam, witam. Zeszedłem już do hotelu, e, bo kemping był e, zamknięty niestety. Wykąpałem się, ogarnąłem. E, w końcu mogę się, w końcu mogę się wyspać porządnie i jestem w bezpiecznym miejscu. Tak więc gasimy wszystko. Gasimy. Sobie tylko lampkę zostawię. O. O. No. O, tutaj jest łóżeczko. Fajne, mięciutkie. Wygodne. Lampeczka. Szafeczka, kontakty, no kurde wszystko. Kaloryfer jest nawet. Można sobie ciuchy e, wysuszyć. Akurat właśnie teraz wyprałem. E, no jestem troszkę padnięty. Może nie aż tak bardzo, bo aż tak dużo nie przeszedłem dzisiaj. Ale jestem, jestem padnięty i chciałbym się wyspać. W końcu normalnie. Uff. Mm, no ale fajnie będzie się spało. Dobra. To ja lecę spać i widzimy się jutro, dobra? Hejka. Kurde, aż mi telefon spadł. O, to nie, to tak. <laughs> Dobra, lecimy spać. Hejka.